Witam wszystkich, Jacek z tej strony. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać kilka pomysłów na prezenty dla osób, które ogólnie interesują się motoryzacją czy też motocyklami. Pierwszym, którym chciałem Wam pokazać, jest to podkładka pod nóżkę boczną. Jest to bardzo przydatna rzecz, jest to praktyczny prezent dla każdego motocyklisty, ponieważ każdy z nas kiedyś na jakimś zlocie czy też w czasie podróży musiał zaparkować na trawie czy też na poboczu, które nie było zbyt twarde, zbyt stabilne. A właśnie coś takiego pomaga w tym, aby motor się nie przewrócił. Mam też coś takiego i naprawdę jest to fajna rzecz. Akurat nie mam tego, które Wam tutaj pokazuję. Mam trochę inne, mam takie bardziej prostokątne, ale spełnia to swoje zadanie. Dobra, jedziemy dalej. Kolejnym prezentem praktycznym będzie dozownik mydła w kształcie beczki na paliwo. Jak widzicie, ma on taki kształt typowej beczki i nawet imituje, że jest ubrudzony jakimś paliwem czy olejem. Jest o pojemności 400 ml i jest już dostępny z wysyłką od 0 zł. Linki do wszystkich produktów będą w opisie, ale o tym jeszcze powiem za chwilkę. Kolejna sprawa to jest książka The Art of Vintage Motorcycle. I powiem Wam jedno, dostałem kiedyś książkę o motocyklach, taki przegląd od lat powiedzmy 50. do współczesności. Jest to jedna z moich ulubionych książek, którą od czasu do czasu lubię sobie poprzeglądać. A dla osoby, która interesuje się motocyklami, będzie to na pewno bardzo fajna pozycja na jego półce z książkami. Jedziemy dalej. To chyba prezent bardziej dla dziecka, jednakże na pewno tata motocyklista będzie dumny z tego, że jego pociecha ma taką koszulkę, czyli mój tata jeździ motocyklem. Dostępna od ręki w 24 godziny i jak widzę na chwilę obecną jest dostępne 52 sztuki. Czy tata motocyklista ucieszy się z czegoś takiego? Wydaje mi się, że tak, ponieważ zobaczyć swojego syna czy córkę z takim hasłem chodzącego gdzieś na zlocie na pewno jest bardzo fajne. Kolejna sprawa, kolejny prezent, pomysł na prezent to kubki. Tutaj akurat widzicie takie tradycyjne kubki, które często można spotkać w jakimś sklepie czy w innych miejscach. Z tym, że z grafiką nawiązującą do motoryzacji. W dole widzicie grafikę, chyba to jest Vespa, a u góry jest Route 66, także to jest też nie tylko dla fanów motocykli, ale ogólnie mówiąc dla fanów motoryzacji. Zobaczcie sami, na pewno znajdziecie jakiś swój wzór, który Wam się spodoba.
Tego nie może zabraknąć w garażu albo też w pokoju, w pokoju należącym do motocyklisty. Są to plakaty blaszane o różnych wzorach. Ponownie jest tutaj wzór Route 66, Harley, BMW, Vespa, są różne wzory. Sam mam kilka takich plakatów z różnymi grafikami, niekoniecznie nawiązującymi do motocyklizmu, do motoryzacji i naprawdę fajnie się prezentują na ścianie. Jeżeli ktoś ma pokój, w którym kolorystycznie będzie to pasować, wpasujecie właśnie ten plakat, to będzie to naprawdę udany prezent. Następnie mamy skrzynkę i kamienie do whisky. Są to kamienne kostki, które wkładacie do zamrażalnika, a gdy już osiągną odpowiednią temperaturę, wkładacie do napoju, czy to do whisky, czy do jakiegoś innego. Zaletą tego jest to, że w przeciwieństwie do kostek lodu nie rozpuszczają się i nie rozcieńczają napoju. Także to jest na pewno duży plus. A jednocześnie też schładzają złoty trunek, ten czy inny. Kolejna pozycja na naszej liście to jest organizer. W pierwszym momencie, gdy zobaczyłem to, myślałem, że to jest organizer na jakieś narzędzia drobne, ewentualnie na jakieś rzeczy, które można wziąć w podróż, typu, nie wiem, szczoteczka do zębów i tego typu rzeczy. Jednak zobaczcie sami. To jest organizer taki codzienny, bym powiedział, bo jak widać na zdjęciu jest i długopis, i jakiś ołówek, telefon można tam sobie włożyć, słuchawki, czy też, nie wiem, może kabel z ładowarki, kabel USB też się tam zmieści. Jest to wykonane ze skóry naturalnej i ma wymiary 22 na 14. Wydaje mi się, że to będzie dobry prezent, tym bardziej, że można go spersonalizować, ponieważ jak tutaj widzę, można dać sobie wygrawerować imię osoby, do której ten organizer będzie należał, a myślę, że to jest fajny taki dodatek. To będzie to specjalnie dla tej osoby i będzie to praktyczny i bardzo ładnie wyglądać. I ostatni już dzisiaj na dzisiejszej liście poduszka. Ja nie chrapię, ja śnię, że jestem motocyklem. Jest to dla osób, które lubią tego typu humor, mają takie poczucie humoru. Ja mam podobną koszulkę też z hasłem, z tym, że nie jest, że jestem motocyklem, tylko ja mam napisane ja nie chrapię, ja śnię, że jadę motocyklem. I jest to jedna z moich ulubionych koszulek. Po prostu jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, to na pewno mu się to spodoba.
Tak jak wspominałem wcześniej, linki do wszystkich produktów będą w opisie, jednak chcę zaznaczyć, że ja nie jestem z nimi w żaden sposób związany, ja ich po prostu znalazłem to w internecie, wydało mi się to dobrym pomysłem na prezent, tak więc nie mam z tego żadnej kasy, nie dostaję żadnej prowizji, po prostu są rzeczy, które znalazłem i które mi się spodobały. Natomiast jeżeli Wam spodobał się tego typu filmik, to bardzo proszę o łapkę w górę i co ważniejsze, udostępnijcie ten film swoim znajomym, bo może akurat oni szukają pomysłu na prezent, a tu znajdą coś, co może im się spodobać. Jak na razie to wszystko. Wielkie dzięki, do następnego razu. Cześć!